Thank you, bye. Moi drodzy, i tak właśnie wyjeżdżamy z hotelu, który tutaj widzicie, wyjście z hotelu jest takie. Tak tutaj to wszystko wygląda. On z zewnątrz wygląda mniej więcej w taki oto sposób. Bardzo przyjemnie było. Śniadanie może dosyć ubogie, ale ogólnie bardzo przyjemny hotelik.
Moi drodzy, jesteśmy takimi gapiszonami, że przyszliśmy tutaj w dzień świętego, święto niepodległości i niestety wszystko na cztery spusty zamknięte, bo oni przecież dzisiaj świętują. Tam jest to pudełko, podobno największe na świecie. Niestety sklepik i cała infrastruktura tutaj jest nieczynna, zamknięta i nie możemy wam nic więcej pokazać. Bardzo mi przykro. Sami też jesteśmy zdegustowani, że akurat wypadło to na święto. No i cóż. Musicie uwierzyć nam na słowo i my sami też musimy uwierzyć, że to jest największe na świecie pudełko rodzynek, bo stąd nie ma takiej perspektywy.
Jesteśmy w Oakhurst, dokładnie to Outlook Oakhurst to się nazywa.
Zobaczcie, jakie tu są połacie.
Tak, tu są takie połacie, widoczki takie przepiękne. Tam możesz nakręcić tego orła, który lata. Tutaj lata taki orzeł, nie wiem, czy widzicie go, on tutaj przed chwilą wydawał dźwięki.
O wow. Chyba go widać.
Jest dosyć duży, więc powinno go być widać. O, podjeżdża na nas, podlatuje, podlatuje i odleciał.
No.
Jesteśmy w drodze, moi drodzy, żeby zobaczyć sekwoje, park sekwoi.
To jest część Yosemite Parku i to się nazywa Mariposa Grove. Moi drodzy, jesteśmy już na wejściu na szlaki. Wjazd tutaj jest bardzo taki fajny. W środku siedzą tacy rangersi. Tam kupujecie sobie bilecik. Bilecik kosztuje $80 za cały rok pasa takiego na wszystkie parki narodowe. W przeciągu roku możecie chodzić, jeździć, zwiedzać, co tam chcecie. Albo 70 tylko do Yosemite Park, więc to się w ogóle nie opłacało. No i co? Jesteśmy na szlaku Mariposa Grove of Giant Sequoias. Tutaj będzie...
I tam już są te giant sekwoje, tam z tyłu.
Tak, bo to jest park sekwoi ogólnie. Pierwsi turyści, którzy tutaj przyjechali, byli już tutaj w XIX wieku. Nazwali to Mariposa Grove ze względu na to, że jesteśmy w hrabstwie Mariposa i tutaj będziemy chodzić sobie właśnie po tym parku. Jak wyglądają sekwoje? To są największe drzewa na świecie, najbardziej odporne na wichury, na jakieś kataklizmy. Chodzą tu jakieś myszoskoczki, ewentualnie, nie wiem, wiewiórki dziwnego wzrostu.
Chipmunk.
No chipmunk, no to chipmunki to są takie Chip i Dale. Jak widzieliście bajkę, to wiecie, co to są za wiewiórki. Szare, takie malutkie.
No to my będziemy szli.
No stój, wiewiórko, no.
A co tam będzie, bo to są takie punkty docelowe i Pawełek wam będzie tutaj dzielnie teraz opowiadał o tych wszystkich punktach docelowych, które tam będą, bo to on je zaplanował.
Znaczy ja mogę już z grubsza opowiedzieć. Tutaj są jedne sekwoje, potem będą drugie, trzecie, czwarte i piąte. Z grubsza, tak biorąc. Słuchajcie, i tutaj mamy już te pierwsze sekwoje. Jak widzicie, takie, one mają taki charakterystyczny kolor, zupełnie inny niż inne drzewa. I są dosyć grube, jak widzicie, w obwodzie. One tutaj, widzę, mają swoje nazwy. Anatomy of Giant. Tutaj można też sobie poczytać o tych drzewkach.
1800 lat.
1800 do 2000 lat mogą mieć te sekwoje, więc no, pamiętają czasy Chrystusa jeszcze, nie?
Can you see those nice flowers?
Okej, czyli myśmy widzieli tą szarą wiewiórkę, czyli to nie były jednak chipmunksy, tylko to były wiewiórki.
Wow.
Mamy tutaj innego rodzaju jeszcze lisy, ptaki. O, lwy górskie też są.
You sure?
Okej. I moi drodzy, zbliżamy się do pierwszej takiej potężnej sekwoi. Szkoda, że nie można tam podejść do niej, się przytulić do tego drzewka. Ależ to jest potężne, słuchajcie. Zobaczcie, ja tutaj stoję przy nim. Ale to i tak jeszcze nie jest jedna z największych. To jeszcze większe za chwileczkę zobaczymy. Moi drodzy, tak wygląda powalona sekwoja. Jak widzicie, potężna średnica. Tam już widać korzenie jej. Tutaj obok stoją kolejne sekwoje. Nie są aż takie wysokie, ale grube. A ten jeden tutaj leży, tak? Ja nie wiem, czy to jest ten upadły monarcha, bo jedno drzewko, które tutaj jest powalone, nazywa się upadłym monarchą. Zobaczmy, co tu jest napisane. Nie, to shuttle bus. A tu jest, o jest, The Fallen Monarch, no właśnie. I to jest właśnie to drzewko. To jest upadły monarcha. To jest właśnie ta sekwoja potężna. Zobaczcie, jaki korzeń ona ma potężny. Tak to wygląda. Podejdę. I zobaczcie. Środek. Potężne drzewo.
Moi drodzy, i doszliśmy teraz właśnie do tego, co wam mówiłem, czyli Bachelor and Three Graces. Tu mamy Bachelor, a tam z tyłu są Three Graces.
To przetłumacz Państwu.
A co ja mam tłumaczyć? No, nauczycieli trzy gracje, nie? Tak wygląda. Tutaj mamy też tabliczkę utwierdzającą nas w tym. Tutaj jest fajne, fajnie widać właśnie. Oła. Bachelor i Three Graces. Tam z tyłu jest jeszcze jedna czwarta, ale to tam gdzieś dalej jest. A te trzy zaraz obok siebie rosną przy sobie. Potężne drzewka. I moi drodzy, następna atrakcja. Grizzly Giant, czyli gigant grizzly. Widzicie, to jest to potężne drzewo i zgodnie z tym, co przed chwileczką wam pokazywałem, on ma wielkość taką jak Statua Wolności. Potężne drzewko, jak widzicie. I podejdziemy bliżej, zobaczymy z bliska, jak to wygląda.
ఓ ఆ tree లోపలికి వెళ్ళొచ్చు.
Jak słyszeliście właśnie tutaj po indyjsku ktoś powiedział, że tutaj jest to drzewo tunelowe. Czyli z tunelem będzie można wejść tam do środka, do drzewa, przejść przez drzewo. W końcu będzie mógł dotknąć sekwoi, bo na razie wszystkie sekwoje są pilnie strzeżone i osłonięte, żeby broń Boże nie dotknąć ich. No a tutaj będzie można w końcu podejść na tyle blisko, że będzie można dotknąć sekwoi. I jak zwykle, moi drodzy, w takich sytuacjach kolejka do zrobienia sobie zdjęcia. Więc jeszcze chwilę trzeba będzie poczekać. Ja wam pokażę, jak my idziemy. Tu jest mapka. Stąd wysiedliśmy z shuttle busa i poruszamy się tutaj, tutaj, tutaj. Tu jest ta California Tree, California Tunnel Tree. Zobaczymy, czy pójdziemy jeszcze dalej tutaj do wiernej pary, czy tutaj już będziemy zawracać. Zaraz jeszcze podejmiemy decyzję. A teraz stoimy w kolejce do drzewa. I moi drodzy, tak właśnie to wygląda. Wchodzę w tej chwili do tego drzewa. Drzewo jest trochę przysmolone, jak widzicie, powyryte. Tutaj są różnego <laughs> rodzaju inicjały różnych ludzi. Tutaj widać, zobaczcie, nie wiem, czy widzicie, widać nacieki żywicy z tego drzewa. Zostało tutaj to wyryte, aby Aby można było przejść. Tutaj tędy samochody kiedyś nawet przejeżdżały, z tego co widziałem na zdjęciu. No tak wygląda to drzewko, jak widzicie, potężne, niesamowite drzewo. I moi drodzy, doszliśmy już do wiernej pary, Faithful Couple, nazwana tak przez J.C. Bentona, Fermonta. Jak widzicie, jest jeden pień, ale uwaga, uwaga, jeden, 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 jeden i nagle są dwa pnie. Gdzieś tam wysoko w połowie się rozdzielają i z jednego drzewka są dwa, dlatego jest to wierna para. I słuchajcie, jeszcze jedno charakterystyczne dla tego regionu miejsce, związane z drzewami sekwoi. To jest Clothespin Tree. Chyba chodzi o to drzewko, które widzicie ma tą dziurę w środku. Pień w środku został wypalony. Ogólnie jak widzicie, tutaj jest pełno takich pozostałości po pożarach. Pożary nawiedzają te tereny tak w przeciągu 5-20 lat. Między 5 a 20 lat zawsze się tutaj pali. I to są właśnie pozostałości po tych, ale jak widzicie, sekwoje sobie spokojnie dają radę z tymi pożarami. Potrafią przetrwać nawet pożary, uderzenia pioruna, wichury i tak dalej. Jedyne co to zagraża im grzyb, pleśń. To jest ich jedyne zagrożenie. A tak ogólnie to potrafią przetrwać bardzo dużo, 2000 lat lub więcej.
No.
Moi drodzy, to nie są żadne chipsy na patyku, ani nic takiego.
Ani lizak.
To jest szyszka, jak widzicie. <laughs> Przepraszam, bo walnąłem się nią.
No. Szyszka z tych oto drzew. To są sosny cukrowe. Jak one się nazywają? Sugar pine.
Sugar pine czy pineapple pine?
Nie, sugar pine tree.
Sugar pine.
No, także to są takie sosny cukrowe i właśnie na nich rosną takie gigantyczne szufunie.
Do pół metra mogą mieć te szyszki.
Takie szufunie, między 20 a 50 centymetrów.
Tak jest.
Zobaczcie, ta jest całkiem spora. Ile może mieć? Z 40?
30, czy 30 kilka, no może nawet.
Bardzo ładna.
Potężna.
No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało. My już jesteśmy po naszej wycieczce. Jest bardzo fajnie, tu się wraca się do tego centrum, Visitor Center, tak? Są takie, no, bezpłatne, mówiłeś o tym? Autobusy bezpłatne, które dowożą do określonego miejsca na górę i stamtąd już są ścieżki, szlaki na określone te.
Nie. I możecie zobaczyć to, co myśmy zobaczyli. To jest tylko kawałek, ułamek tego, co tu można zobaczyć. Myśmy tylko 2 godzinki, do 2,5 godzinki pochodziliśmy.
No, jakbyście chcieli sobie wody się napić, to jest woda zdatna do picia, wystarczy mieć butelkę, nalać sobie.
Tak, napełnić i można ruszać w trasę, bo tam już później nie ma. To jest właśnie ten Visitor Center, można tutaj kupić sobie różne rzeczy.
Nam się tu bardzo podobało, sekwoje na nas zrobiły niesamowite wrażenie.
Parking potężny, jest gdzie zaparkować.
Zapraszamy Was tu serdecznie. Moi drodzy, jesteśmy na obiedzie. 4 lipca, w związku z tym niestety dzisiaj nie ma gdzie zjeść po drodze, są tylko otwarte fast foody. Po raz kolejny będziemy się raczyć fast foodem. Weszliśmy, nawet nie wiem, co to jest za sieciówka, tylko po to, żeby po prostu coś zjeść, bo wszystko jest pozamykane. Pawełku? Happy 4th July. Jak ci się podoba świętowanie w knajpie fast foodowej?
Myślę, że całkiem fajnie. Wyglądają fajnie te burgery.
Jak to na zdjęciu?
Zaraz spróbujemy.
Tragedia, moi drodzy, nie ma co jeść.
Zapłaciliśmy znowu śmieszne pieniądze za ten obiad. Ja wziąłem sobie awokado bacon.
Jedyne, co mi się tu nie podoba właśnie na tej Kalifornii, to jest to, że nic innego nie jedzą, tylko w kółko te fast foody.
I potem wyglądają, jak wyglądają.
Frytki bardzo dobre, bo świeże, ale słone jak piorun.
Tak, mamy już, moi drodzy, mojego burgerka. Bacon, awokado, warzywka. Pysznie wygląda.
Ale wygląda dobrze, naprawdę. Jak na fast food wygląda dobrze. Angus beef. Wołowina z Angusa, bardzo dobra. Ja zobaczę mój. Mój jest taki sam, tylko że ja nie mam baconu. Awokado, sałata, pomidor, cebula i kotlet.
Mi to smakuje. Ta sieciówka ma ogólnie 1000 swoich restauracji w różnych miejscach.
Od 41 roku jest na zachodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych.
No właśnie, więc taka klasyczna sieciówka, nie McDonald's, ale też bardzo, znaczy mi smakuje to.
Znaczy, no wiecie, no raz można zjeść, tak? Dobrze, że jesteśmy tutaj kilka dni, bo po prostu bym dostała szału. No, ja tego nie będę polecać. A jak jesteście głodni, to wszystko jedno.
Mi smakuje. Nie jest to tuńczyk, który jadłem 2 dni temu, ani ostrygi, które jadłem 2 dni temu, ale ujdzie.
No. Nawet burger od Ramseya to nie jest.
No.
Ale cena też nie jest jak od Ramseya.
No. Za trzy zestawy.
40.
50. 45. 45 dolarów za trzy zestawy.
No na polskie drogo, ale uwierzcie mi, że tutaj już trzeba, nie można przeliczać nic na złotówki.
Frytki, napój.
O, ostre to, nie?
200 zł, tak? No bo tutaj ma jakieś chili chyba.
O, okej.
Albo to w tym awokado jest to chili.
Mało awokada jest, ale no nic. Kotlet jakiś taki mocno wysmażony. Nikt nas nie pytał o stopień wysmażenia.
<laughs>
No nic. Frytki bardzo dobre, bo świeże. No nie?
Mhm. I moi drodzy, tym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy do subskrypcji, lajkowania, komentowania i piszcie w komentarzach, co myślicie o tym odcinku. Dzięki, do usłyszenia i już niebawem kolejny odcinek.